Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Jak zawsze staram się uśmiechać. Dlaczego Wam powiem? Może to coś Was naprowadzi. Oczywiście taki żarcik. Chciałem wszystkim podziękować oczywiście za miły odbiór tego mojego ostatniego też filmu. Jak zawsze mówię, staram się Wam przekazać prawdę, czy się to komuś podoba, czy się nie podoba. Trudno, takie jest życie. Jak się popełnia błędy, trzeba brać za nie konsekwencje. Ja też na pewno niejednokrotnie popełnię jakiś błąd i też będę musiał zebrać, jak to się mówi, tą pianę z tego piwa, co naważyłem. Słuchajcie, chciałem poruszyć kilka kwestii takich dzisiaj. Pytacie się mnie o różne rzeczy, pytacie się mnie o różne kłady. Nie wiem wszystkiego o wszystkim. Nie wiem nic o Segwayu A T tysiąc, od razu Wam powiem. Nie mam pojęcia, jak to jest w ogóle. Patrzyłem tylko, konstrukcja jego jest zupełnie inna. Taka bardziej podchodzi do Budgie, do U T V niż do quada. Nie mam zielonego pojęcia, jak to będzie się sprawować, jak to będzie jeździć. Coś tam pokazują, że można zrobić z niego, nie wiem, potwora, wielki prześwit. Wszystko można zrobić ze wszystkiego, kwestia tylko, czy warto i po co. Pamiętajcie, z wysokiego konia <laughs> długo się leci i się bardzo boleśnie spada. Quad to nie musi być nie wiadomo jakim potworem, żeby robił robotę. Liczy się też rider. Może wspomnimy też o ostatniej lidze. Też były tam jakieś różne <laughs> niedociągnięcia, niedomówienia. Tam się też troszeczkę dowiedziałem dla Was specjalnie, że tam te wyniki to nie były takie oczywiste. Nie wiedziałem nawet, że taka wojna tam się robi pomału. Rozumiem pewne rzeczy. Może wspomnimy też markę Q J w jakiś tam sposób. Nie tym razem na zasadzie, co tam się psuje, bo co się psuje, to chyba wiecie i, i o tym będzie oddzielny film. Tylko na zasadzie może polityki tej marki w jakiś tam sposób, chociaż w politykę nie powinniśmy się mieszać, bo być może to będzie dobra marka, a może nie będzie. Także takie sprawy, jeśli chcecie, myśmy poruszyli. Oczywiście, jeśli chcecie zostać, jeśli nie chcecie, no to możecie się już rozłączyć, ponieważ ten kanał jest stricte o sprzętach, które nas interesują, czyli kładach. Więc tutaj zapraszam nowych, zapraszam tych, którzy mnie już oglądają, do dalszej części. Zacznijmy może od marki Q J. Zawsze, kurde, musi się ten Q J wplątać. Nie wiem, skąd to się bierze. Może to się bierze z tej agresywnej takiej, nie wiem, polityki marketingowej. Może to wszystko się zaczęło, słuchajcie. Powiem na wstępie też tak, bo to nie zdajemy też sobie z tego sprawy. Też Wam chcę przybliżyć, marka Q J też jest nam potrzebna. Potrzebna jest nam też do tego, żeby pokazać innym kładom, innym firmom, no, że można też coś zrobić. Muszą się też mimo wszystko z tą marką liczyć. I cenowo, i w jakiś sposób jakościowo. Myślę, że oni też się nauczą, zawsze to powtarzam. Jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że się nie zwiną z rynku.
Więc tutaj Q J też jest nam potrzebny, bo jeździ tego mnóstwo. Jeździ mnóstwo ludzi, polityka wmawiania wszystkim, że to jest wspaniały sprzęt, że to jest super i tak dalej, i tak dalej. Nie uszczęśliwiajmy wszystkich na siłę. Jak jest wspaniały, jest obro-, obroni się sam. O, wspaniały vlog, pozdrawiam też. Jak jest taki wspaniały, obroni się, ale nie mówmy tego ciągle, że on jest wspaniały, że on jest fantastyczny, cudowny i on robi wszystko, tak jak ostatnio też tam gdzieś widziałem na tej lidze, tam chyba na stronie nawet jest importera, że tam nie dopuścili biednego zawodnika do klasy Extreme. Słuchajcie, takie są niestety regulaminy. Trzeba je po prostu czytać. No, czy to było celowe, czy to nie było celowe. Tak stanowi regulamin i płakanie nad tym, i rozwodzenie się, bo ja nie mogłem pokazać, że ta marka jest taka wspaniała, najlepsza na świecie, a inna nie. To też nic nie wnosi. Nie na siłę. Jest wspaniała, będzie sama się obraniać, także patrząc na to z drugiej strony, kontrowersji tam było jeszcze więcej na tym rajdzie. Już pomijając ekipę medialną <laughs> pewnej firmy. Nie będę tutaj wam mówił, bo ten kanał nie traktuje o jakichś tam dramach, bo to czasem przechodzi ludzkie pojęcie. Ale z tego miejsca chcę pochwalić kładowy vlog. Wiecie, o kim mówię, to jest dealer tam C F Moto i Kawasaki chyba jeszcze tam się przykleiło do niego. Fajnie zrobił. Zrobił fajny taki bufecik, taką atmosferę próbował, powiedzmy rodzinną, tak, że to rodzina wielka kładowa. Szacun mu za to. Ja zawsze mówię, jak kogoś trzeba pochwalić, ja go zawsze pochwalę, ponieważ mu się to należy. Uważam, że zrobił to fajnie, zadał sobie dużo trudu. Pomógł też Łukaszowi naprawić sprzęt, który tam mu się zepsuł w radzie, bez tego pewnie nie byłoby tego wyniku, więc kładowy vlog plus naprawdę fajnie się zaprezentowałeś, nie na siłę, nie tak jak wszyscy próbują nam wmówić, że to, co sprzedają, jest najlepsze. Tutaj akurat ta postawa mi się bardzo podobała. Jeszcze raz podziękowania ode mnie, być może też od widzów, którzy tam byli, którzy skorzystali z Twojego poczęstunku. Także widzicie, można coś zrobić czasem normalnego. Wiadomo, że to też się wiąże z marketingiem i tak dalej. Normalne, tak? Ale inni tego nie robią. On akurat to zrobił tak, chciał, zrobił fajnie, super. Czemuż by nie? Wartość dodana, więc tutaj temat właśnie firmy, o tej, której mam na koszulce i tak dalej, tych kładów. Nie widzę tam teraz na tych forach, żeby to się powtarzało, że tam to się wszystko ciągle rozkręca. Myślę, że to się chyba już uspokoiło. Obwinianie, słuchajcie, importera, no ma też jakiś tam sens.
Producent daje nam produkt, który mamy rozprowadzać na rynku. Przybliżę Wam tylko, jak to wyglądało w przypadku samochodów. Ja będąc tam związany z jakąś marką, każdy nowy produkt, każde nowe rozwiązanie, ja jeździłem ciągle na szkolenia, byłem tam, taka nazwa techniczny ekspert dealera, tak? Musi być ktoś mądry, reszta nie musi być aż nie wiadomo jak wykształcona, bo radzą się tego jednego. I wtedy ja poznawałem ten produkt zawsze od podstaw, były szkolenia, byli ludzie, którzy mi to przedstawiali. Nie wiem, jak wygląda to w przypadku quadów, nie będę się wymądrzał, żeby nie powiedzieć czegoś złego, nie oczerniać nikogo. Czy ci dealerzy, którzy dostali te quady do sprzedania, to oni w ogóle mieli cośkolwiek z tym wspólnego? Ktoś im zaprezentował ten model poza tym, że przejechali kółko i powiedzieli, o fantastyczny, jest super, nie? I dobrze startuje. Czy oni się zapoznali z technologią, z genezą? Te quady są bardzo podobne, tak? Ale niektóre mają swoje jakieś tam niedogodnienia, więc importer, twarzą importera są dealerzy, którzy to sprzedają, serwisy, które to sprzedają, więc no, tu tworzą cały jakby taki zespół, który pozwala tworzyć tą markę. Nie na zasadzie dram, nie na zasadzie współpracy z ludźmi <laughs> nastawionymi tylko na jakiś tam zysk i coś dla siebie i tak dalej. Więc to ewidentnie źle wygląda. Według mnie oczywiście, tak? Ograbianie tylko innych. Dajcie komuś tam szansę, czy jakiemuś produktowi, czy normalnie, nie na siłę. Ja tak uważam, może się nie znam na marketingu, nie wiem. Przeszkolcie ludzi, którzy to tam <laughs> oferują ten was, wasz produkt, bo to są wasze twarze, wasze tutaj wszystkie, kurde, jakby nie wiem, być albo nie być. A mówię, Q J jest nam potrzebny też, jak i reszta marek. Ja cały czas jestem mimo wszystko teraz za tą marką B R C, jeśli chodzi o te takie niższe poniżej C F Moto jakościowo quady chińskie. Jest to fajnie zrobione, dopracowywane, znowu to powtarzam i tak dalej. Dużo części z Q J-a, bardzo dużo, większość. Więc skoro oni bazują na Q J-u, samo to słuchajcie, bazują na Q J-u, tak? Więc no, ja uważam, że naprawdę jest tam potencjał. Mimo wszystko jest tam potencjał, tylko nie na zasadzie pokażemy wam, że to jest najlepszy quad na świecie, przykładowo na rajdzie. Nie jest najlepszy na świecie, nie ma takiego w ogóle i to, to dla mnie to bzdura. Ale na szczęście wszyscy, mam nadzieję, się uczą, wszyscy jakoś próbują wyciągnąć z tego wnioski. I każda marka jest nam potrzebna, więc tutaj o, nie wiem, czy to mogę Wam powiedzieć, ale spróbuję tak, nie ujawniając, nie ujawniając nic. Coś tam szykuje Goes. Goes coś tam szykuje. Takie usłyszałem delikatne ploteczki.
Co może ci, co wiedzą, to wiedzą. Ja nie mam tego potwierdzonego, ale słyszałem, że będzie coś w Goesie jeszcze dla Was. A wiecie, że Goes to jest taka podmarka C F Moto. Ci, co nie wiedzą, jest to jakby zrobione z C F Moto, tak? Tak jak Toyota, Lexus, <laughs> tak samo jest C F Moto i, i Goes. Poza tym, słuchajcie, jeszcze jedna sprawa. C F Moto Day, będę tam. Darek mi pożyczy swojego kłada. Nie, nie kupiłem C F-ki, nie, nie. Gramy tu uczciwie, że to są same C F-ki. Jest tam niedługo impreza Q J, ale nie wiem, czy ktoś mi pożyczy Q J-a. <laughs> Też bym chętnie pojechał, chyba mnie tam nie zlinczują, jak myślicie. Oczywiście taki żarcik. Więc tutaj impreza C F Moto Day organizowana z-, przez R K Sport. Także zapraszam Was serdecznie. Słuchajcie, będę też testował tą Bendę, tak jak Wam wspominałem. Jeśli chcecie ją tutaj w okolicach Warszawy też zobaczyć, osiemnastego tego miesiąca A T V Dealers Janki, ona tam będzie, jeśli chcecie oczywiście dotknąć tego sprzętu. Jeśli to Was interesuje, zapraszam Was tam. Stamtąd właśnie będę miał ten sprzęt, dlatego że akurat właściciel odezwał się do mnie, zaproponował mi, czy nie chcę sobie tego obejrzeć, sprawdzić. Jako jedyny, nie wiem, fajnie, lubię, jak ktoś tam docenia moją pracę w jakiś tam sposób. I mówię, nie jest to żadna reklama, po prostu on jako jedyny do mnie się odezwał, tak, żebym sobie mógł to zrobić, więc ja bardzo to szanuję, bardzo to doceniam, bardzo jeszcze raz dziękuję z tego miejsca. Także pamiętajcie, kłady nam są potrzebne, marka ta też nam jest potrzebna, tylko żeby nie uszczęśliwiali nas na siłę. Nauczą się, zrobią. Dużo chłopaków też u nas jeździ na tych Q J-ach. Część się tam widzę sprzedaje, część jeździ, wiecie, sprzedają. Każdy myśli, że sprzedają, że coś się psuje. Sprzedają też, bo nie każdemu na przykład pasuje ten sport, tak? Kupił, powiedzmy, był tani, tak jak każdy mówi, tani, tani, tani. No ale może coś mu nie leży, nie wiem, może to nie dla niego, może się już wypalił. Każdy ma prawo wyboru, także traktowanie to, o, że już kupił i sprzedaje, wcale niekoniecznie tak musi być. Po prostu kupił, może mu to nie leży, a może chce coś innego, może tak jak ja zmieniałem samochody kiedyś pół roku, jak miałem samochód, to było bardzo dużo, bo on mnie za chwilę nudził, więc nie traktujmy tego wszystkiego. Q J jaki jest, taki jest. Mimo wszystko dużo jeździ i jakoś tam daje radę. Co jeszcze jest w nim ciekawego? Naprawdę go można przerobić do ciężkiej przeprawy mimo wszystko, bo jak wiecie, jest to podobna konstrukcja do Can-Ama i wkładając to trochę pracy, umiejętności,